No to niech, niech będzie dalej o Maryi, chociaż nie planowałem wcześniej, czy ja w ogóle cokolwiek planowałem co do tych rekolekcji, załóżmy, że już nie pamiętam. Ale ponieważ jest ta figurka pie, Pieta, bolesna figurka Matki Boskiej, a kocham figurki i różne takie pobożne laurki, bo przez nie Matka Boska z nieba przeziera, a i inne personaże, tak wierzę, no to niech będzie dalej o niej. Tym bardziej, że rzeczywiście umiarkowanym jej czcicielem od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku jestem. Wtedy się opatrznościowo, nie, nieopatrznie w niewolę, miło, w niewolę jej, w niewolę miłości oddałem według regułki. Matko Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moją, wszystkie modlitwy i pracy, radości, cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam, ochot i tak dalej. Znam ją na pamięć, bo powtarzam co dzień, co ranek. A oprócz tego tutaj ksiądz Krzysztof robi taką zasadzkę. Nie wiem, czy mogę zdradzić, ale już trudno. Że właściwie te rekolekcje nie tyle zmierzają ku wróceniom niektórych z Państwa, czyli nawróceniom, czy też ewentualnie wzrostom możności w pobożności, ale mają też zmierzać ku nikomu niepotrzebnej tak zwanej szko- szkole, zainicjowaniu tak zwanej Szkoły Maryi, czyli Szkoły Życia Chrześcijańskiego i Ewangelizacji Świętej Maryi z Nazaretu, Matki Kościoła, która to szkoła polskimi usiłowaniami na, na ukraińskim stepie, którego na ukraińskim stepie szerokim, którego okiem nawet sokolim nie zmierzysz, powstała ta szkoła. Tam właśnie powstała i się rozprzestrzeniła po kilkunastu krajach, od wschodu aż po Amerykę i też w Polsce, i też od pewnego czasu w waszej diecezji, a teraz być może też w Tarnowie, chcąc być suplementem do tego, co już macie, takim dodatkiem, takim nic, Nawet jeśli już coś macie, to może to coś doda, jakąś wartość dodaną, jednocześnie nie zabierając was w ogóle z tego, co macie. A jeśli nic nie macie, no to będzie tym bardziej wartością oby jedynie dodaną. No ale o Szkole Maryi to jeszcze będziemy może jutro mówić w tych zajęciach po mszy świętej. W przedostatnim wieczorze naszych y, y, kolekcji, tych rekolekcji. Y, moje początki z Maryją były takie, że jak wczoraj wspomniałem, byłem troszeczkę zdruzgotany, że pojawia się ona, ponieważ nie chciałem jej, przeszkadzała mi w moich schematach pobożnościowo-teologicznych. Wystarczył mi Jezus, potem wystarczyła mi kłopotliwa z lekka Trójca Przenajświętsza, a tu jeszcze ona z Trójcy mi kwartę chciała uczynić. A już spodziewałem się, że za nią cały szereg świątków yy, ciągnie. I nie potrafiłem tego ogarnąć. A z drugiej strony, choć intelektualnie nie potrafiłem tego ogarnąć, to jednak jakoś, nie wiem, duchowo, emocjonalnie czułem i to mnie przerażało najbardziej, że w tym momencie, kiedy ona się zjawiała, bo ona tak fluktuowała, tak przypływała i odpływała w moim życiu na początku, dopóki nie weszła w konstans, czyli w stałość, to czułem, że gdy ona przypływa do mnie, to smakuje mi bardziej niż Chrystus. O zgrozo. No i teraz, jeżeli macie coś takiego, że Matka Boska czasami, Maryja, dzieweczka, ta właśnie dzieweczka, co szła do laseczka, do zielonego, nazaretańskiego, jeżeli wam smakuje czasami bardziej niż Jezus, czy Duch, czy Bóg w Trójcy, czy Ojciec, to się nie przejmujcie. Znaczy, czasami trzeba się przejmować, ale to wam już księża Krzysztof i Paweł powiedzą, kiedy już przeginacie. Ale ta granica jest naprawdę daleko przed wami. Raczej za mało, za mało, za mało do niej atencji, aniżeli za dużo. A nawet jak będzie za dużo, to Bóg jest to za dużo gotów przyjąć. W pismach Maksymiliana Marii Kolbego daremnie będziecie szukać słowa Jezus, Duch Święty, Trójca. Znaczy znajdziecie gdzieś tam, jak ślepej kurze ziarno. Cały czas Maryja, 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 niepokalana, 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 bez końca tańcząca w jego pismach. I to jest okej, i to ma imprimatur, i to ma kanonizację. Raczej ten to ma imprimatur, pozwolenie, a ten ma kanonizację. Czyli to jest okej.
Jak to można wytłumaczyć? To, że Maria smakuje bardziej czasami niż Duch, niż Jezus, niż Komunia Święta. Jak to można wytłumaczyć? Bardzo prosto. To, o czym mówiłem wczoraj. Nasz Bóg jest Bogiem niezwykle dobrze wychowanym, kul, kur, kulturalnym, pełnym kurtuazji, pełnym dobrych manier, grając rolę oczywiście mężczyzny jako Bóg i będąc mężczyzną jako Syn. Jezus Chrystus, Syn Boży. Syn Boży jest mężczyzną. No i oni, oni nie mają nic przeciwko temu. On nie mają nic przeciwko temu. Oni nie ma nic przeciwko temu. To wskazuje, jaki jest Bóg. Szarmancki, wspaniały, zakochany. Z reguły jak jakaś panienka psalmy śpiewa, to ja buczę. Jak byłem teraz w Londynie, to też buczałem, gdy panienka, nawet dwie śpiewały. Tak się zawsze boję, że to może panienkę zbić z pantałyku tonalnego, więc buczę nieśmiało, z opóźnieniem jakby. Jak widzę, że panienka się trzyma, to buczę mocniej. Ale celem mojego buczenia drugogłosowego nie jest przemóc panienkę, ale wykreować ją jeszcze bardziej, dodać harmonii, szczególnie jak harfista się opóźnia albo organista z harmonizacją, żeby panienka nie pozostała sama. I to samo właśnie robi Bóg. On ją stara się wykreować, a ona pąsowieje jak każda normalna psalmodyczka, gdy nagle ktoś jej buczy za łopatkami. Pąsowieje, się nie spodziewała takiej harmonizacji. I Maria też pąsowieje, bo ani o tym nie myślała, ale nam się przydarzyło, Maryjo. No więc są takie okresy, że Bóg mówi ci, że nie zajmuj się tyle mną, co nią. I to jest bardzo okej. Bóg jest miłością, czyli robi to. Każdy mężczyzna, kto, który kocha, który nie jest bufonem, chamem, chamem, burakiem, czerstwiakiem, to robi to. Etos rycerski w średniowieczu Europej, Europy Zachodniej. Każdy miał jakąś damę serca i dla niej się uniżał, dla niej walczył, dla niej śpiewał, bardował, wszystko robił, umierał, jej czci bronił i to się brało z, z naśladowania bóstw, bóstwa, z naśladowania Boga.
No tak więc, gdy Bóg zostawia nas z nią, sam usuwając się w cień, to jest bardzo okej. Nie powtarzajmy banałów, że Maryja jest przeźroczysta na Boga. No przecież to jest jasna rzecz. Skromna dzieweczka. Natomiast powtarzajmy rzeczy, które są oryginalne. Bóg jest przeźroczysty na Maryję nieskończenie bardziej. Maryja chce prowadzić do Boga, ale Bóg jeszcze bardziej chce prowadzić do Maryi. Komu się poddacie? Jest droga per Mariam ad Christum, przez Maryję do Chrystusa. No to tak dotarła do Maryi Elżbieta, Jan Chrzciciel, Twego dziela, Chrzciciela Bożycze, Symeon, Anna, nie Anna, Symeon, tak, Symeon, Anna, Józef Nazaretański. Oni wszyscy dostali Boga. Właściwie to my wszyscy dostaliśmy Boga przez Maryję. Ale jest też wspomniana już dzisiaj ta droga per Christum ad Mariam, przez Chrystusa do Maryi, i tego doświadczył Jan Apostoł. Zresztą jak oglądaliście film Pasja Mela Gibsona, to zwróćcie uwagę, że tam są dwie postaci odmalowane hieratycznie, monumentalnie. <clears throat> Oczywiście Jezus, no ale też Maryja. I jeśli sobie przypominacie, to przypomnijcie sobie, czy ona jest zawadą Marii Magdalenie w jej przeżywaniu męki pańskiej, w jej przeżywaniu końca Pana. Czy Maryja jest zawadą Janowi, ewangeliście, apostołowi, w jego kroczeniu za Jezusem udręczonym, umęczonym, ginącym? Nie jest im żadną zawadą. Na odwrót, suflerką, pomocą, przykładem, wzorcem, wsparciem. Pamięta, pamiętacie moment, kiedy po biczowaniu na posadzce krew, a ponoć również i fragmenty ciałka Jezusowego zostały, co robi Maryja? A potem w ślady jej, tej wrażliwości, miłości wchodzi dopiero Maria, Maria Magdalena z tymi płótnami, zbierając tę krew, te relikwie z posadzki, co by nic nie zostało i nie było deptane przez pogan. No to Maryja uczy Marię Magdalenę wrażliwości, a nie jest jej przeszkodą w tej nauce. A pamiętacie, jak w czasie biczowania ona od, odejmuje wzrok, przenosi wzrok z Jezusa i zaczyna się po prostu jakoś chodzić z taką twarzą zmartwiałą, umarłą twarzą, marmurową, i przypatruje jej się wtedy właśnie Jan Apostoł i uczy się od niej męstwa. Tak więc ten film świetnie pokazuje, że Maryja nie musi być zawadą.
Paradoksalnie okaże się po kilkuset latach twojego życia, że nie dojdziesz do Chrystusa tak aż do kuchni, tak aż chwytając za wątróbkę do samego serca chrześcijaństwa, katolicyzmu, nie dojdziesz inaczej, jak tylko przechodząc przez nią i z nią. I wie o tym również Duch Święty, który w tym momencie jest rewersem Maryi. Ewentualnie on jest awersem, a ona rewersem jego. Tu się mieniają w tych pozycjach, w tym tańcu. No i Bóg anonsował, wydaje mi się, Maryję rodzaju dwa. Czemu temu Adamowi było tak smutno? I czemu Bóg mu, pokazawszy cały świat stworzony, w końcu stworzył tę panienkę, Ewę? Bo Bóg już wtedy myślał, tak sądzę, no nie tylko ja, bo taka jest teologia też, teologumen taki, czyli hipoteza niezwykle prawdopodobna i nie wchodząca w kolizję z dogmatami już ustalonymi, że to była ikona, że Jezus nie będzie chciał być sam w tworzeniu ludzkości, w zrodzeniu nowej ludzkości, czyli w zbawieniu świata, że będzie chciał mieć tę dzieweczkę jako oblubienicę. Dlatego on, gdy zaczyna już działalność zbawczą e, sensu stricte, on w Kanie Galilejskiej już nie, nie mówi do niej mamo, tylko mówi do niej niewiasto, bo ona już powoli wchodzi w oblubieńczość. Przestaje już być matką, staje się oblubienicą, a stojąc pod krzyżem jest wyraźnie już oblubienicą. On nas na krzyżu rodzi jako nową ludzkość, jako nowy Adam i wtedy nazywa ją matką ludzkości, ale zwraca się do niej per niewiasto, czyli bardzo hieratycznie, oficjalnie, monumentalnie. No a potem na przykład te obietnice złożone Abrahamowi, obietnica ziemi i obietnica potomstwa i obietnica triumfu, zwycięstwa. Moim zdaniem w tej ziemi można upatrywać już tęsknotę zakochanego Boga za Maryją, bo ziemia Kanaan, po niej będą dreptać, biegać patria, patriarchowie, prorocy, apostołowie, ale też bogowie, Bóg. Natomiast tym potomkiem oczywiście jest Jezus. Tak więc idzie to w parze. Ona jako ziemia, on jako potomek, no i zwycięstwo nasze, tu już jesteśmy my. A potem ten, te, ta metafora, ten obraz, to ten gest proroczy, czy ten przedmiot proroczy, mianowicie yy, Mianowicie Arka Przymierza i świątynia. U, uprzedzona też ty, tym wątkiem z ziemią. Zdejmij, Mojżeszu, sandały, bo ziemia, na której jest, stoisz, jest święta, bo to jest moja ziemia. I ten krzak gorejący, a nie spalający się. Ojcowie Kościoła mówią, że ten krzak to jest ona jako, jako człowiek, ale ona ogarnięta przez Boga, który czyni w niej wielki cud, nie naruszając jej kondycji ludzkiej, bo krzak się nie spala. Ona też jest tą ziemią, na której Bóg stoi, stąd ta ziemia jest świętą, stąd ty, Mojżeszu, i ty potem Józefie Nazaretański, i wy wszyscy zdejmijcie obuwie, wejdźcie w postawę sług i niewolników, bo to jest moja ziemia i to jest Maryja, to jest ziemia Boga. Arka Przymierza, skrzynka drewniana, czyli zwyczajna, to jak jej ludzka kondycja, ludzka ontologiczna kondycja. Ale z kolei jest to, jest to skrzynka pozłacana cała, czyli niepokalanie poczęta, czyli już w procesie transformacji, przebóstwienia, bez grzechu żyjąca, semper virgine, czyli zawsze dziewica, dziewica po poczęciu, dziewica po urodzeniu, o czym niektórzy może nie wiecie, dziewica po urodzeniu i dziewica aż do śmierci, ewentualnie zaśnięcia, aż do wniebowzięcia. A dlaczego dziewica? No, no dlatego, że ta skrzynka, ona była hermetycznie zamknięta, tam nie wolno było się nawet dotknąć. Pewien pan kiedyś w czasie procesji z tą skrzynką, z tą arką, gdy zachwiały, gdy zachwiały się podwaliny tej skrzynki, czy tam niosący, i skrzynka miała upaść, to ten któryś z panów pokwapił się i podtrzymał i umarł na miejscu, bo to oznaczało: nie tykajcie Maryi, nie tknijcie jej. I ona ma być hermetycznie zamknięta, a wewnątrz mają być trzy przedmioty. Ma być laska Mojżesza czy Aarona, czyli Jezus nas prowadzący jako pasterz w mocy ducha. Mają być tablice kamienne, czyli Jezus z góry błogosławieństw nas nauczający. I ma, mają być relikwie manny, czyli Jezus eucharystyczny. Czyli Jezus. I żaden pajączek, żadna myszka, tym bardziej szczurek tam nie może wejść, ani się nawet z zewnątrz dotknąć, także aż Dawid się boi. To jest Maryja, która jest Arką Przymierza, jak słusznie śpiewamy w litanii loretańskiej. Zakochany Bóg myślał o niej już tysiąc trzysta lat przed jej narodzinami. Już sobie ją kontemplował, w sercu nosił, już ją wirtualnie czy jakoś inaczej, po platońsku, platonicznie, czy jeszcze jakoś inaczej całował, pieścił.
Nie gorzej niż sojka w swoich piosenkach. Niech całują cię moje oczy, niech całują cię moje usta, niech całują cię moje myśli, moje słowa. To nie gorzej od sojki Bóg całuje ją. No i potem świątynia jerozolimska. Przecież to wiadomo, że to jest symbol Maryi. I kto zniszczy tę świątynię, tego zniszczy Bóg. Po objawieniach fatimskich Pan Jezus objawił się, jeśli dobrze pamiętam, tam w latach dwudziestych chyba, jedynej już żyjącej wizjonerce, siostrze Łucji, i poprosił, zażądał nabożeństwa sześciu pierwszych sobót miesiąca. I czy wiecie Państwo, szanowni drodzy bracia i siostry, po co jest tych sześć czy pięć? Pięć. Pięć pierwszych sobót miesiąca. To jest żądanie Boga, abyśmy pokutowali i ekspiowali nie za grzechy przeciwko Bogu. W tych czasach być może ostatecznych, za największą obrazę swego majestatu Bóg uznał grzechy przeciwko niej. I tam są, i to jest pięć rodzajów grzechów przeciwko Najświętszej Maryi Pannie, Matce Boskiej. No spróbuję je przeczytać z pamięci, oczywiście pewnie się nie uda. Pierwszy, przeciwko jej niepokalanemu poczęciu niewiara. Również niektórych katolików, ale przede wszystkim protestantów, najukochańszych, błądzących braci, odłączonych heretyków. Drugie, drugi grzech to jest przeciwko temu, że jakoby ona nie jest Bogu rodzicą, a tylko Chrystusa, Jezusa matką, a nie boską matką. Trzeci przeciwko temu, a że ona została na zawsze chyba dziewicą. Przeciwko temu jest trzeci grzech i trzecia sobota. Czwarta przeciwko tym, którzy wyśmiewają jej szlachetne, pobożne wizerunki, figurki, obrazy, różne rozmaite malunki, medaliczki, różańczyki i takie inne przedmiociki. I ostatni grzech przeciwko Maryi to jest to, że, jeśli dobrze pamiętam, że wychowuje się religijnie dzieci i młodzież, nie uwzględniając kultu jej. I Bóg wydaje się tym wstrząśnięty i jakby z lekka wkurzony.